Siemanko, z tej strony Oceanic Sponge, Sponge i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Brawl Stars na moim kanale. I to jest trzeci odcinek, albo czwarty, ja już nie wiem. Zobaczę na moich odcinkach. No i przepraszam za długą przerwę, bo do szkoły ten... No i chyba będzie więcej takich długich przerw. Ale przejdźmy do odcinka. No i Bibi trafiłem. Już widzieliście na moich odcinkach poprzednich, ale dobra. Gramy solowa sobie. No i zobaczymy, czy wygram. I jak będzie dwa łapki w górę, to myślę, że będzie kolejny odcinek na moim kanale. No. W poprzednim odcinku nie wiem, ile wbiliście łapek w górę, ale dobra, to zobaczymy. Jak będzie dziesięć subskrypcji na moim kanale, to myślę, że nagram sobie jakąś nową grę. A teraz nie wiem, nie wiem ile jest, sorry. No, o, nikt nie, nie, nie próbuje zabić. Teraz zabiję Bibi. Kurde, nie jest w teamie. Nie, dobra. Czekam. Kurde. Dobra, już mam cztery. Teraz zabiję tą Bibi. Zabiję. Dobra. Przecież czwarte miejsce. Myślę, że dobrze. No, już nie zdążyłem akurat. Dobra. No to teraz zapraszam na przykład go. No dobra, to nie Shelly, no dobra. Albo nie, Shelly. Albo weźmy tą Shelly. Chłopak. Bo zaraz będę może miał różowy ten. Na trzysta. Jak, albo nie wiem. Dobra. Zagrajmy sobie solo. No i myślę, że wygram. Tamta to była wygrana. Bo dobrze zagrałem na solo. No. To chyba będzie ostatni. Bo to będzie króciutki ten odcinek. Myślę, że wam się podobał. No. Ja nagrywam. Myślę, że fajne odcinki dla was. No. Myślę, że się wam podoba. No. Co jeszcze wam Powiedzieć. Może, może wygram tą rundę. Bo jak nikt nie bierze tych szynek, o, przyszło od razu Shelly już. Shelly musi się nie. No, dziwnie. No chyba. Nie. Co? Nawet nie wiedziałem, że ona podeszła do mnie. Dobra, to jest.